Tam o, widać. Wejdziemy może do środka, żeby pokazać więcej. Fajne mają wisienki, co? Dziewuszki. Patka wiąże buta, a my rozpoczynamy naszą przygodę pod cerkwią i pijemy kawkę, jedno espresso, jedno cappuccino za ile? Za 32 hrywny, czyli... Zobaczycie tutaj ile złotych na dole w napisie. Nie pamiętam, no podzielić na 6, to ile to będzie? Na szybko.
5 zł?
5 złotych, no. Około 5 złotych. Niedrogo. Ej, bo wyleję zaraz. Matko, co ja robię? Ogólnie rzecz ujmując, to jesteśmy bardzo zmęczeni, bo wyjechaliśmy z Sieradza do Warszawy o 3 w nocy, o 4 w nocy, nad ranem, o 3 wstaliśmy. Tylko że niestety wstaliśmy za późno i ledwo zdążyliśmy. I powiem wam, że godzina przed lotem to troszkę za mało. Ale może wszystkich tych, którzy twierdzą, że Józef się nie zajmował dzieckiem, proszę bardzo.
Z bagażem rejestrowanym.
Maryjka sobie śpi, a on się opiekuje dzieckiem. No widać ją, to dobrze. Tutaj mamy kolejną puzatą chatę. Nie wiem, część z was pewnie kojarzy, a część nie kojarzy, jak nie byliście na Ukrainie wcześniej. Ale jest to taka siecióweczka, coś jak u nas taki bistro.
Bar mleczny.
Bar mleczny. Jedzenie na ten podaje wam pani. Wybieracie sobie co tam chcecie, nie na wagę, ale za sztuki jakby. I zanosicie i sobie płacicie za to. I wychodzi dobrze, ekonomicznie. Bo na dwie osoby zapłaciliśmy za taką dosyć dużą porcję, bo nawet po dwa jakieś tam mięsa i takie rzeczy. 40 zł.
Uwaga.
Przejdziemy może. Prawie nas potrącił samochód, ale nieważne. Kolejna sieciówka. Pijana wiśnia to się nazywa. I też było we Lwowie właśnie. I można sobie na lampkę wina skoczyć.
Wszystko jest w butelce.
Wszystko jest z buteleczek, no. Takie 100 ml dla dwóch osób 13 zł. Dobra cena. Chyba z Lwowa to jest. O, patrzcie jakie mają wisienki. Fajne mają wisienki, co? Dziewuszki. Sobór Andrzeja i Patrycja w tle.
Cerkiew Świętego Andrzeja.
O, dobrze, okej. Pani redaktor. Poczekaj. Poczekaj, Patty, bo pokazuję monastyr świętego Michała Archanioła. Piękny, nie sądzicie? Ten kolor jaki jest po prostu wyrazisty. Co to jest? Bo ja się nie znam na kolorach. Błękit.
No. Baby blue. Patka się wtapia w tło. Przepięknie. Jak ta Patrycja powiedziała, nie trzeba filtra, bo się przebija ten błękit. O, i fajne freski. Bardzo. Takie w brokacie. Tak jak gwiazdki na niebie wyglądało to wszystko. Bardzo ładnie i polecam, żeby zobaczyć i chwilę pokontemplować życie swoje. Pozdrawiasz?
Pozdrawiam. A to nie ma bramek?
No nie ma, no chyba trzeba. No i wsiadamy do metra w takim razie.
A nie ma w tą stronę teraz.
No trzeba się zastanowić chwilę. Tam jakiś podjechał, ale to nie wiem, czy w naszą stronę. Złoty 30 za jeden bilet pojedynczy na metro tutaj. A tak stacja wygląda. Jesteśmy w drodze do Mostu Przyjaźni. Idziemy dalej zwiedzać Kijów. Podjechaliśmy sobie dwa przystanki metrem. Tak jak widzieliście, tanio, szybko i bardzo szybko i wygodnie. Całkiem wygodnie, bo trochę jednak tłum jest. Ale nie jest to problem większy przy takim podróżowaniu. Tutaj sobie Dniepr płynie. Tam plażyczka. Tam most do przejścia. A tutaj łuk przyjaźni narodów. I tam sobie właśnie idziemy na górę spacerkiem. Jak zwykle pod górę. Idziemy, moi drodzy. Mostem przyjaźni narodów. Wchodzimy na most dla pieszych przez Dniepr. A tu z prawej i z lewej jest Dniepr. Ładnie zrobiony. Przez środek droga. Z prawej i z lewej pasy dla pieszych. W sumie całkiem ładnie to wygląda. Musi jeszcze ładnie wyglądać, jak jest to oświetlone. Przystanek teatralna. Jedziemy już tak z 3 minutki dobre, 4, z schodkami ruchomymi. Wszędzie to mają Conora McGregora, chyba go kochają. Może miał tu jakąś walkę ostatnio, nie wiem, ale jest wszędzie po prostu. Wszędzie w mieście na plakatach. A tu jakieś budyneczki, kamienice ładne.
Park Pejzażna Aleja w centrum Kijowa. Właź do filiżanki, Patka.
No.
Właź do filiżanki.
Trzymaj.
No, trzymaj. Kot się z ciebie napije. Tu jest! Tam się sobór wyłania, a tu panorama.
Nie, to jest cerkiew Świętego Andrzeja.
A nie, to jest po prostu cerkiew Świętego Andrzeja.
Tak, sobór to nie, to jeszcze gdzieś.
Sobór nie, bo sobór to jest taka większa cerkiew, jak u nas jest bazylika i kościół, tak?
Mamo. No tak jak była w Gruzji ta piękna. Znaczy ten piękny sobór. Ten trzeci największy na świecie, w Tbilisi.
W Tbilisi. W Tbilisi, w Tbilisi, no.
Trzeci największy na świecie chyba był.
Tam Michała Archanioła był? Nie, Trzech Króli.
Trójcy Przenajświętszej.
Trójcy Przenajświętszej, dokładnie. Ale był.
Ale ładnie to tak za gałęziami wygląda, nie?
No ale no fajne te kościoły, ale same kościoły. Bardziej mnie ciekawiło to, co przed chwilą. Ale to ten akurat mocarnie wygląda.
No, najpiękniejszy na razie.
Ozłocony taki najpiękniejszy na razie.
Ex aequo z tym błękitnym.
No. Tutaj mamy posąg pary z ukraińskiego filmu Uciec przed zającem. Przynajmniej tak Patty wyczytała.
Z lat 60.
Z lat 60. jakiegoś słynnego filmu ukraińskiego.
A na szczęście trzeba potrzeć ich nosy.
Tak?
Dlatego są takie starte i mają złote, złote nosy.
To ja też chcę. To ja też chcę. Potrzeć nos chcę też. Tam mamy sobór. Tu Ministerstwo Zakordannych Spraw Ukrainy. Ministerstwo Spraw Zagranicznych Ukrainy. I tu kolejny monastyr. Wszędzie te cerkwie, kościoły, ale ładne są naprawdę. Pozłacane tam o. Tak to wygląda. Zza winkla się wyłonimy, żeby było lepiej widać. Tam Patrycja robi fotki. O. Tam o, widać. Wejdziemy może do środka, żeby pokazać więcej. Na zwiedzenie stolicy Ukrainy mieliśmy niespełna 2 dni. Okazuje się, że jest to dobry czas na poznanie ścisłego centrum miasta. Jak widzicie zresztą znajdujemy się już drugi raz w tej samej okolicy, co wczoraj, dzięki czemu możemy Wam zaprezentować Kijów w nieco lepszym świetle. I dalej sobie schodząc z tego soboru i z tego placu zabaw tamtejszego, wchodzimy sobie na plac Niepodległości, który wygląda tak właśnie o.
No ładnie jest. Przepych. Przepych, dużo złota. Chcieliśmy wejść do muzeum, ale niestety dzisiaj jest w remoncie, jest zamknięte. Dzisiaj techniczny dzień. I w każdy wtorek, drugiego dnia miesiąca, jest zamknięte. Niestety. Więc jeżeli jesteście we wtorek drugiego dnia miesiąca i chcecie wejść do Muzeum Ofiar Wielkiego Głodu, to niestety nie wejdziecie, bo muzeum jest zamknięte. To samo było dzisiaj z promocją na pizzę, 2 w cenie jednej w Domino's i niestety też było dzisiaj, akurat dzisiaj we wtorek nie obowiązywała ta promocja, więc wtorek, drugi dzień miesiąca jest po prostu pechowym. I właśnie to muzeum upamiętnia ofiary Wielkiego Głodu. Podobno ludzie byli zmuszeni nawet zjadać własne dzieci, a że synowie byli bardziej potrzebni, to niestety wybierano córki. Wielka tragedia i właśnie to muzeum upamiętnia tamten czas. Z Kijowa na Boryspol na lotnisko jedzie pociąg w kasie trzeba kupić numer 52 bilety na Wokzalu w Kijowie na głównym. Co ja tutaj gadam? Momencik, jeszcze raz. Bezpośredni pociąg na lotnisko Boryspol wyjeżdża z dworca głównego w Kijowie, na którym kupimy bilety w kasie numer 52. Jedzie 40 minut i kosztuje 80 hrywien za osobę i taka premium klasa. Niestety nie ma Wi-Fi, ale jest całkiem spoko. No i tutaj mamy lotnisko już.